Witajcie w kolejnym odcinku ze stu modów Minecraft, to już będzie czwarty odcineczek. Dzisiaj mamy plany bardzo proste, a mianowicie ja nie będę kłamał, kocham eksplorować w tej grze i ostatnim razem, w ostatnim odcinku, jak go nie widzieliście, to zapraszam do obejrzenia, widzieliśmy pewną wioskę, to wioska Illagerów, tak oni się chyba nazywają. Mój kot teraz atakuje mi słuchawki, muszę go zdezaktywować. No, teraz w każdym razie. I jest plan prosty, żeby się tam wybrać, ponieważ potrzebujemy expa. A czemu potrzebujemy expa? Jeżeli ktoś jeszcze jakimś cudem nie wie, jest tutaj system umiejętności polegający na zdobywaniu expa. I bez tych umiejętności nie jestem w stanie zrobić praktycznie nic. Dlatego potrzebuję ich jak najwięcej, tym bardziej, że ja wszystko wywaliłem w szczęście, które jest absolutnie w pewnym sensie bezużyteczne, aczkolwiek gdybyśmy nie mieli tego szczęścia, mieliśmy mnóstwo dziwnych rzeczy typu te runic tablety, na przykład jakieś silver upgrade'y. Dlatego idziemy w explore, idziemy się expić, ponieważ potrzebujemy jak najwięcej expa. Ogólnie chyba nigdy nie byłem z tamtej strony mapy jeszcze, poza tym jednym razem coś tam zgubiłem, więc będzie to ciekawa wyprawa. Lecimy na wyprawę, o ile się nie mylę, w tamtą stronę musimy iść, z tego co pamiętam, więc tam idziemy. Dobra, i tu już widzimy tą wieżę, tam mnie chyba jeszcze nie było. O, i jest ta wioska, o której mówiłem. Wszystko jest na swoim miejscu, dobrze pamiętam jeszcze poprzedniego odcinka. O, wieśniak! Zielony co prawda, ale wieśniak. Siema. On się nos rusza, mu się giwie nos. <laughs> O, jest skrzyneczka. Jabłuszka, chlebek, drewno, dobrze, będzie na zbroje nowe. O, to jeszcze nie mogę używać, ale to mogę używać, z tego co widzę. Ogniska nas leczą, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Dobra, idziemy teraz tam do wieży. O, to się przyda. To się przyda jak najbardziej, ale to zbierzemy w drodze powrotnej. O, to jest jakaś śmieszna góra, idziemy do niej. No powiem tak, jeżeli pod tą górą, albo na niej, albo w środku niej, gdziekolwiek, czegoś nie ma, to ja nie jestem smokiem tutelesem. Absolutnie tu musi coś być. Tylko chyba będzie pod tą górą, mi się wydaje jednak. No patrzcie, jak to wygląda. To na pewno jest jakaś modyfikacja. To jest na pewno jakaś struktura z modyfikacji na sto procent. Raczej to jest pod górą, a na razie przez to, że mam mining skill zero, <laughs> to moje kopanie jest nieprzyjemne. No właśnie, tyle trwa. Więc nie będziemy na razie jej kopać, ponieważ no nie ma to sensu. Ale kiedyś tam się wybierzemy, mówię wam. Na, na sto pro, na tysiąc procent mówię wam, że coś jest pod tą górą, albo w środku, albo jakaś skrzynka, albo coś, nie wiem. Dobra, ale jesteśmy w naszym głównym celu podróży. Teraz trzeba się pilnować, ponieważ P V P na F pięć nie jest proste. Tu na razie nikogo nie ma. Jest golem. O, jest, jest ziutek. O, ziutek, dojadę cię. Ups. Ała. Ała, dobra. Dobra, dobra. Daj się się uderzyć! Ło, trafiłem dwóch naraz. Oj, ten go zabił. Nie mam Batomena dzięki temu. Znaczy chyba nie mam. Mam? Nie, nie mam. Bo go zabił, a on miał... <laughs> Do tej wieży na samym środku pójdziemy później, nie przejmujcie się. A, uniknąłem. Pach. No nie, on żyje dalej. Giń. Ile wy macie życia? Aha. No i teraz mam ewidentnie bad omen. To niedobrze. Ciekawe, czy będę mógł ten bad omen zużyć gdzieś, gdzieś indziej niż u mnie. Niż u mnie po prostu, tam gdzie mam dom. No zaraz, a, gdybym miał wiaderko, a miałem wiaderka nawet skraftować, a może mogę skraftować wiaderka, ale pewnie nie mogę użyć, pewnie potrzebuję jakiegoś farmingu czy coś. Dobra, a właśnie, zanim coś kliknę, cyk, lag dwanaście. Już niedaleko, jeszcze osiem tylko. No i cyk, skrzyneczka. Ło, Sentry Armor Trim. Kolejny Silver Upgrade, Archery dziesięć, Respiration. Się przyda, to się przyda na zbroję. Dobra, na razie zostawię resztę rzeczy. Mam pełen ekwipunek i zazwyczaj głównie jest to drewno. Na resztę na razie mogę zostawić w tych skrzyniach. Yy, w każdym razie, gdzie teraz możemy się wybrać? Co jest? Co ty? Ziutek! Ała! Co? Co jest? Czemu on jest w łódce? Halo! Giń! Co jest? I łódka spadła na dół. Nie wiem, gdzie jest mój kryształek, ale go zgubiłem. Pewnie znowu gdzieś postawiłem i nawet zapomniałem. Nawet nie zauważyłem, że go postawiłem. Prawdopodobnie podczas jakiejś walki. Planem na dzisiaj nie jest wyekspienie wszystkich umiejętności do maksa. Taki plan mam na kiedy indziej. Dzisiaj planem jest eksploracja. W sumie jest noc, a nie zdarzyło mi się chyba jeszcze tak dużo podróżować w nocy. To może natrafimy na jakieś nowe moby. Kto wie. Dobra, o, tu coś mamy przed nami już. Już coś jest, tu już widzę. To jest chyba ta, ta struktura, w której już byliśmy raz. Ała. Jakby ktoś nie wiedział, bo na przykład nie oglądał wcześniejszych odcinków, do czego zachęcam serdecznie. Ta zbroja jest to zbroja z modyfikacji. Jest to zbroja drewniana, jak mogliście zauważyć na początku odcinka. I ta zbroja daje nam piętnaście procent szans na nierozstanie obrażeń ze strzały. Znaczy piętnaście procent każda jedna daje, czyli łącznie to jest czterdzieści pięć procent. Dobra, chyba tu nic nie ma. O! Dobra, trzeba to teraz sprawdzić. Jarmier. <gasps> Nie! Zapomniałem, że mam baner na sobie. O nie! Odpaliłem raid! Ale to działa przynajmniej, wiemy, że to działa. Wiecie, co jest najgorsze? Że ja nie wiem, czy ten raid... W sensie inaczej, ja mam mody. Ja mam sto modów. Jeżeli żaden ze, z tych stu modów nie robi, że raid jest trudniejszy, to mam niesamowite szczęście. Masakra, zapomniałem. Mm, nie połączyłem kropek w mózgu. O, tu byli, ewidentnie tu byli. Nie. Dobra, mamy go. Jo! Ciesz kręcesz, czemu oni mają tarczę? O nie! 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 To był przypadek! To wszystko ten mod! Przepraszam cię! Nie! Jeszcze z siekierą! Gin! Ile ty masz życia? Dobra, zabiłem. O, to było stresujące. To było bardzo stresujące. Jeszcze walnąłem golema po drodze. Mam nadzieję, że on już nie jest na mnie obrażony. Okej, już nie jest na mnie obrażony raczej. Dobra, teraz gdzieś tam, w tamtą stronę. O nie.
To jest za czerwony ziutek. Ja cię kręcę. Golem, potrzebuję cię w moim składzie. Gdzie jesteś? Tam są, bij ich. Pa, ja cię kręcę. Dobra, tu gdzieś był jeden. Chodź. To trzeba ich pojedynczo brać. Pojedynczo. Nie! Ravager! Ravager! Błagam, niech on nie rozwala domków. Bo ja wiem, że on rozwala domki, ale chyba tylko drewniane. No chodź tu. Się blokuje tutaj. On się blokuje, to jest moja szansa. On rozwali to drzewo. Nie! Coś mi uderzyło od pleców. O nie! Co? Coś mi bije dalej. To ten Ravager mnie bije przez ścianę, on mnie bije! Kolejne, co mnie bije przez ścianę w tej grze. Muszę znaleźć gdzieś golema, się go trzymać blisko. Jest golem. Idziemy do golema. Golem, ty mój ziutku kochany. Najlepszy, ulubiony ziomku. Jest inny golem niż tamten, ten, tamten chyba umarł już. Oj, zdecydowanie umarł. Jest ich tylko trzech. Tylko że jeden z nich jest Ravager. Zablokował się! Się zbugował. Ten wieśniaki co prawda też, ale zbugował się. Jak dobrze. Ile ty masz życia? Dobra, zabiłem go. Dobra, golem jest. O, tu był chyba już jeden Ravager. Oj, tu zdecydowanie był jeden Ravager. To i tak golem sobie poradzi. Czekaj, to był ten Ravager, czy tu... Okej, on zabił już tego Ravengera. To był jeden, jedyny Ravager i on go zabił. Ale dobrze. Dobra, ja jeszcze mało wiem jednak. Ja myślałem na początku, że te mody, a one nic nie pozmieniały. Pododawały kilka jakichś tam rzeczy. Ale nic takie nie zmieniły. Ale jak... O matko, dobra. Jak zobaczyłem ten raid i zobaczyłem to coś, co tam było. Co? Coś ci mi zrobił? Czemu on mnie wybombił na zamek? Co jest? No, dobra, to było jednak proste. Hero of the Village. Szkoda, że nie mogę się tradeować, bo mam za niski trade. Dobra. Możemy wrócić do tego, bo ja nie zapomniałem, co mieliśmy robić. Teraz się cofamy tu. Jeszcze na szybkości tylko przejdziemy trochę, bo chciałem jakieś nowe struktury poznać, a raid, który odpaliłem przez przypadek, troszeczkę mnie rozkojarzył. Chyba zobaczymy nasz kolejny cel, mam wrażenie. Tu nic nie ma w tym lesie, chyba nie ma. Ten statek to ja zdecydowanie muszę tam być. O, ja ciesz. Co oni trzymają za strzały jakieś? Matko, ile ich tam jest. Czy ja sobie z nim poradzę? Podpłynę bliżej i zobaczę, jak to wygląda. Jak to wygląda z bliska. Bo nie chcę na koniec tak dobrego odcinka zginąć jeszcze. No mają kuszę. You are a pirate. E, ten statek wygląda groźnie i nie wiem, czy ja chcę tam iść. Oni już się na mnie patrzą. Nie, chyba, chyba jeszcze dzisiaj tam nie pójdziemy. Ale żeby nie było, jeszcze jedną strukturę musimy znaleźć jakoś.
Two hours later.
A ty co tam chodzisz? Obłowimy się coś jeszcze chyba jednak. Trochę się boję z nimi walczyć, bo tam jest ziutek z siekierą, ale spróbuję go przechytrzyć. Spróbuję go przechytrzyć. Na spryt go wezmę. Chodź do wody. O nie! Zapomniałem! Co jest? Żartowałem! Żartowałem! Haha, na spryt. Mhm. Hi, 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 ha, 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 ho, ho, ho. Nie bij.
Lutowałem skrzynię. No. Kolejne obozowisko pillagerów. Jak mi ten chłop z siekierą wyskoczy, to ja przecież zginę. Nie dobra, teraz go dojadę, teraz się nie boję. Nie boję się. Jedno jest ważne, w wodzie oni są bardziej niebezpieczni niż mi się wydawało. Do wody nie wolno. Nie, nie, nie. Ło, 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 a się przestraszyłem. Byłem przekonany, że to już ten z siekierą. I że już biegnie, żeby mi zadać jeden finalny cios. O, biegnie, biegnie, widzę go z daleka już. Widzę go z daleka. No, nie, to jednak nie on. Padł do wody, jest w łódce. Dobra, w każdym razie szczęście. Na szesnasty poziom już mamy. szesnasty poziom szczęścia. Ja sobie to spokojnie wracam do chatki. Prawda, już wiem, w którą stronę pójdziemy na następny odcinek. Na pewno pójdziemy w tamtą stronę na kolejny odcinek. O, tego możecie być pewni. Na pewno wybieramy się o tam. Tam się wybieramy. Na razie mam dość, nie chcę więcej się bić. A ja, jako Jeżozwierz, <laughs> żegnam się z wami w tym odcinku. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Kto obejrzał do końca, może mi napisać, co myśli ogólnie o odcinkach tego typu, o prowadzeniu, co zresztą możemy robić w następnych odcinkach. To jest dla mnie ważne. Nie, możliwe, że nie spełnię tego od razu w następnym odcinku, ponieważ ja te odcinki nagrywam też trochę na zapas, ponieważ yy, nie zawsze mam czas, żeby nagrywać tak, wiecie, tak na raz na kolejny dzień. Tym bardziej, że jeszcze te filmy trzeba zmontować, więc wasze pomysły mogą się pojawić dopiero w gdzieś tam dwa odcinki dalej. Ale piszcie mi, ponieważ ja czytam komentarze, zresztą jak widać, myślę, że widzicie, że czytam te komentarze, wam często odpisuję, więc piszcie je dalej, proponujcie, co mogę poprawić, co mogę dodać, co mogę robić w następnym odcinku, a się z wami żegnam. Pa, pa!